Cześć, słuchajcie, z tej strony Felixer. Dzisiaj sobie przetestujemy, dlatego to będzie taki krótszy film. Przetestujemy sobie moda, zaraz wam pokażę, jak on się tam nazywa. Kurde. Remining Airborne. Okej, dobra, no nazywa się jak nazywa. Natomiast słuchajcie, on jest ogólnie bardzo fajny, bo tak jak widzicie, mamy dodatkowe samoloty, nie tylko M T R człowiek żyje. A, ale fajne jest, co by nie mówić. Natomiast dzisiaj też sobie spróbujemy polatać za pomocą tego moda. U, tak, słuchajcie, bardzo mi się to podoba. Tak, e, by powiedziało się niezły sztukas, ale to sztukas nie jest. <laughs> Ale sztuka jest niezła. Natomiast tak, dodamy sobie <clears throat> mm, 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 chyba to. E, no i słuchajcie, no, jak to mówią, nam się e, nie może nudzić, więc sobie podjedziemy na pas startowy. Nic nie jedzie, nic nie leci. Gorzej jak przyleci. O, dobrze, silniczek, tylko kurde, trochę krzywo lecę, właśnie jadę. O, lepiej. O, nieźle. Ale tą prędkością to przegiąłem. Dobra. No i słuchajcie, lecimy. No, powiem wam, naprawdę fajnie to wygląda. Sobie zobaczymy z loku, z lotu ptaka moje miasteczko. Tak jak widzicie, co zwiedzać jest. Jest co zwiedzać. A, tam to słuchajcie, tam z prawej, o, tam sobie podlecimy, tam będzie kampus. Będzie tak zwana uczelnia. O Jezus Maria, egzaminy mam teraz, o Jezus. E, no, tutaj mamy osiedle. E, o nie, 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 o nie, nie, nie. Uff. Prawie wleciałem jak w World Trade Center, ale otóż słuchajcie, nie tym razem. No ale powiem wam, modzik naprawdę sympatyczny. Eee.
Stój. Powoli. Yy, a, dobra. Czekajcie. O, o. A teraz słuchajcie, nie byłbym sobą, gdybym nie zrobił pewnej rzeczy. Bo, o, zobaczcie. A, to tak zwane... A, te bomby słabe są. Słuchajcie, słabe te bomby. Liczyłem na coś więcej. No, no, dlatego... O nie! Nie! O Hugo. No i niestety rozpieprzyłem. Eee, mm, ale to nie jest problem. Eee, no bo mamy drugi. Eee, ale tym razem weźmiemy sobie z karabinem i polecimy stąd. Nie wiem, czy tak się da, ale czemu nie? Eee, no i... O, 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 dałem radę, dałem radę, słuchajcie. Dałem radę. Znowu jesteśmy w powietrzu. Zaraz zobaczymy. O Jezu, nie, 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 nie. O matko. Dobra, czekajcie, bo... O, teraz, o. O, to lepiej brzmi. Nie, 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 nie. Nie, stój. Matko jedyna, ja nie umiem tym latać, no. No nie, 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 nie. Stój. On już, on już mi pali się normalnie, no. On już się pali. Dobra, nie ma co. Oho, ho. Czas chyba lądować. O ile wyląduje. O. O Jezu. Nie no, to słuchajcie, było przerażające. No ale dobra. E, no, to jest y, samolocik numer jeden, tak jak widzieliście. E, no ogólnie bardzo fajny, zielony, kolor nadziei. Ale już mi się znudził. <clears throat> Więc trzeba przetestować samolot kamikadze. O, właśnie ten. O, tu. O, jest. Bo ogólnie jest więcej, ale te, te małe to są takie do kitu. Dobra. I słuchajcie, to się nazywa teraz tak. To. Ale dziadostwo, taki mały. Dobra. Dobra, prosto. No i słuchajcie, lecimy. Ty, ale to moment. To strzela strzałami. Ja pierniczę, to strzały są. Śmieszne nawet. A, słuchajcie, no. E... Nie, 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 nie. Nie. O nie. Ja pierdolę, no nie. No nie, <laughs> no nie, no nie, no nie, no nie, no, no nie. O matko, no. O nie. O Jezus Mar, no to już jest, to już jest po mnie, no. No nie. O ma, no dobra, no. No słuchaj stary, no. Jak to mówią, no. Mm, bo, o Jezu, teraz lód. Błędy się zdarzają. Nawet najlepszym. A właśnie, tutaj to będzie następny odcinek, słuchajcie. Będziemy testować nowego moda do M T R-a. Mm, a on będzie mm, z innego źródła niż CarsForge, tak. Będziemy jeździć T G V. Tylko że ogólnie ten mod na T G V to jest porąbany, bo tam można wziąć pociąg, który będzie jeździć prawie tysiąc kilometrów na godzinę. A właściwie nawet może szybciej, bo jak będzie opóźnienie to tysiąc pięćdziesiąt albo i dwa, no ale jakoś tak. No w każdym razie no będzie absurdalnie szybki. E, no i słuchajcie, mm, ba, być może w przyszłości niedalekiej będziemy mieli linię autobusową. Ogólnie bardzo Wam polecam moda M T R-a, tam można zrobić wszystko. E, no, no tak w dużym skrócie. Natomiast tak, e, jeżeli chodzi o tego moda, to jeszcze Wam pokażę e, dwupłatowiec zwykły. On też jest nawet fajny. Papara, pa, para. Na autostradzie sobie polecimy. Tylko że on niestety już, tak jak widzicie, jest z tych takich zwykłych, klasyczny.
Dobra. Lecimy. No dajesz. Ciągnij, ciągnij do góry. Jezu, ale działa. No dobra, no jest fajny, ale... Ale wolny. No i ma swoje niestety minusy. Tym to sobie nie polata się wysoko, bo jest wolny, ale... E, e, mm, jak to mówią, e, no miał być World Trade Center, a nie wyszło. Dobra, to się trudno. E, a, właśnie, bo ja zapomniałem, zobaczcie. E, o, właśnie. Cii, nikt tego nie widział. Cii. Cii. No. E, no i tak to, słuchajcie, wyglądało. No ogólnie tutaj macie jeszcze jakieś sterowce, takie, y, takie, no jakie takie, takie, no, no. E, możecie też ulepszyć sobie mm, każdy samolocik, bo możecie zwiększyć prędkość, możecie trwałość zwiększyć, e, zmniejszyć, żeby też e, wiatr wam nie przeszkadzał tak mocno. E, no i możecie dodać broń, tylko że niestety ona nic nie niszczy, a szkoda. A szkoda, bo to byłoby idealne, żeby komuś rozpierniczyć coś. No ale to tak widzicie, no. Jest jak jest. No i kochani, to był, tak mówię, króciutki odcineczek, żeby, żeby, żeby był. Bo ogólnie testuję teraz nowe mody, tak jak widzicie, będzie ich jeszcze więcej, żeby urozmaicić tutaj ten mój fajny świat. No i tak to wygląda, no. Więc słuchajcie, jak macie jakieś y, propozycje, y, jakiego moda mogę tutaj wgrać? Oczywiście wersja jeden, dwa, <laughs> chciałem powiedzieć jeden, dwa, trzy, siedem, jeden dwadzieścia jeden e, i Fabriku, to dawajcie znać. Będziemy to montować, będziemy to testować. E, jak się boicie coś dać, to też mi dajcie. No i tak, słuchajcie, ogólnie to tak to wygląda. Natomiast w najbliższym czasie będziemy sobie testować T G V. Widzicie, pulpit już tu jest. Tak, no bo ogólnie jeszcze nie wgraliśmy tego nigdzie, ale testowanie będzie na pewno z jazdy T G V. No i planujemy zrobić jeszcze testowanie autobusów. Na razie... A ty co tutaj robisz? E. A ciekawe, ciekawe, czy można ręcznie tym strzelać.
Nie można. No cóż, jak to mówią, szkoda. Hmm, tym też nie można. No ale dziadostwo. No dobra, no słuchajcie, no to tyle ode mnie na dzisiaj. E, bardzo wam e, dziękuję za prawie dwieście subskrypcji, słuchajcie, no i oczywiście w dalszym ciągu zachęcam was do subskrybowania mojego kanału i słuchajcie, widzimy się już niedługo, bo pewnie znowu przyjdzie mi jakiś chory pomysł, żeby nagrać coś z M T R-a lub y, z moim e, kolegą Purbetto zrobimy sobie jakiś wspólny odcinek. E, no i słuchajcie, no jak to mówią, e, może tym właśnie tej więzienia jeszcze nie mam. No, no w każdym razie słuchajcie, bardzo wam jeszcze raz dziękuję i no dobra, no już nie będę przedłużał. No, siemka, do następnego, hejpa.